Naszym gościem jest dzisiaj pan Michał Staniszewski, radny Platformy Obywatelskiej. Spotkanie dotyczy reorganizacji szkół, likwidacji szkół, całego tego zamieszania, które obecnie obserwujemy w Bytomiu. Pierwsze pytanie bardzo konkretne. Panie radny, czy mamy jakieś już informacje na temat bezrobocia wśród administracji, możliwego bezrobocia wśród administracji pracowników szkół, które są likwidowane bądź reorganizowane?
Myśmy o to dopytywali bardzo wyraźnie na Komisji Edukacji i otrzymaliśmy odpowiedź, że no, większość osób, które są obecnie zatrudnione, znajdą miejsce w nowych placówkach. Natomiast no, jestem przekonany i takie zapewnienie również otrzymałem, że każda sytuacja, każda osoba będzie traktowana indywidualnie i w indywidualny sposób będą z nim prowadzone rozmowy. Zarówno dyrektorzy szkół, które podlegają reorganizacji, jak również pracownicy Wydziału Edukacji będą rozmawiali z tymi osobami. Ja tylko no, chcę powiedzieć, nie jestem w stanie dzisiaj udzielić stuprocentowej odpowiedzi, ponieważ cały ruch w zatrudnieniu w edukacji tak naprawdę odbywa się na przełomie kwietnia i maja. Wtedy też są tworzone arkusze i wtedy też dokładnie wiadomo, ile osób będzie pracowało w danych szkołach. Natomiast no, też warto zwrócić uwagę na to, że nie jesteśmy małą gminą, nie mamy 4 szkół na przykład, z czego jedna jest likwidowana. Natomiast jest tych szkół mimo wszystko kilkadziesiąt i na pewno no, pole manewru jest tutaj zdecydowanie większe.
To znaczy, że nie będzie wzrostu bezrobocia wśród pracowników administracji, bo ta grupa zawodowa jakby trochę jest zapominana. Takie jest wrażenie, prawda? Ani na sesji nie było o tym. Wczoraj próbowałem zadać pytanie pani prezydent, ja osobiście nie dostałem odpowiedzi. Czy może pan jakby zagwarantować, że zrobicie wszystko, żeby nikt nie został bez pracy?
Tak, na pewno będą wszelkie starania poczęte do tego, żeby nikt bez pracy nie pozostał.
Mhm. Sprawa reorganizacji czy likwidacji szkół właściwie zamieniła się w wielką bitwę między obywatelami a władzą. Jednym z kontrowersyjnych takich tematów było niewpuszczenie posłów, w tym pana posła Jerzego Polaczka, posła Wojciecha Szaramy do elektronika. Jak by pan to skomentował?
Na pewno nikt nie prowadzi wojny, na pewno nikt nie prowadzi bitew.
Mhm.
Natomiast no ja to odniosę do swojego podwórka, no znaczy no nie wyobrażam sobie sytuacji, w której ja jako radny przychodzę po godzinach pracy do szkoły i awanturuję się z pracownikami, że nie jestem wpuszczony do budynku szkolnego. O tym Jakie zajęcia odbywają się poza czasem pracy, decyduje dyrektor i to dyrektor decyduje o tym, kto może pozostawać po godzinach pracy w budynku szkolnym.
Panie radny, ale kto się awanturował pana zdaniem?
Ja nie powiedziałem o tym, że ktokolwiek się awanturował w trakcie tej całej dyskusji. Ja powiedziałem, że retoryka wojenna tutaj na pewno nie ma miejsca.
Aha. Mhm. No dobrze. No wie pan, mówi pan o godzinach pracy. A gdyby na przykład, bo sytuacja była, przyznamy, całkowicie nadzwyczajna. Gdyby premier Donald Tusk przyleciał z Warszawy czy z Gdańska o 17, czy też nie zostałby wpuszczony?
W moim przekonaniu premier Tusk na pewno by konsultował tą sytuację z dyrektorem, rozmawiałby o tym, natomiast nie na takiej zasadzie, że z kamerami podchodzi się pod budynek i no, tak naprawdę wymusza się na dyrektorze, żeby wpuścił do budynku szkolnego.
To znaczy, z tego co wiem, no, posłowie czy radni, bo byli też radni bytomscy, prawda? Znaczy, i powiem tak, bo akurat byłem przy tym momencie, to no mnie się wydaje, że powinni mieć prawo do kontaktu, prawda, z wyborcami, to jest i mandat poselski. Przecież no, Jerzy Polaczek, który z tego co wiem, bo akurat byłem pod tą szkołą, no, jest byłym ministrem Rzeczpospolitej Polskiej. Poseł bytomski Wojciech Szarama. No i z tych informacji, które usłyszałem pod szkołą, wynika, że to na polecenie Urzędu Miejskiego, kogoś z Urzędu Miejskiego pojawił się zakaz wpuszczania kogokolwiek.
Mówię, że
Bo właśnie mamy znowu spór, bo pan mówi, że to jest jakby strona dyrektora, tak, że dyrektor jest za to odpowiedzialny. Znowu mamy różne informacje, znowu ja mam nagranie, dysponuję, gdzie pan dyrektor mówi, że to była informacja z Urzędu Miejskiego. To kto w końcu podjął tą decyzję, jak pan uważa?
wydaje mi się przede wszystkim, że tutaj tego sporu by nie było, gdyby wszystko na normalnych warunkach było organizowane. Tutaj na obecność posłów, ale też posłów z jednego ugrupowania świadczy o tym, że gdzieś ta sprawa została upolityczniona. I z tego powodu ubolewam, bo jednak młodzież, która w jakiś sposób chce przekazać swoje stanowisko, została wplątana w jakieś rozgrywki polityczne, bo ja to niestety, ale w tych kategoriach rozpatruję.
Panie radny, wczoraj był pan na spotkaniu w gimnazjum. Wie pan, sytuacja była nadzwyczajna. Czy pan w ciągu tych 2 dni, czy pana koledzy, bo wie pan, skuteczny polityk w takiej sytuacji kryzysowej, niezależnie od tego, z jakiego jest ugrupowania, bo mieliśmy ponad 100 osób zamkniętych w budynku, czy pan był pod tą szkołą, czy pan próbował się tam pojawić?
Informacje o spotkaniu, bo takie informacje były też rozsyłane, no zostały rozesłane na 3 godziny przed spotkaniem ewentualnym. No, jak rozumiem, również organizatorzy tego spotkania nie konsultowali się z dyrektorem szkoły, czy mogą w ogóle to spotkanie zorganizować. Dlatego też wydaje mi się w dalszym ciągu, że wszystko powinno się oczywiście opierać na rozmowie, ale rozmowie, która jest gdzieś oparta na jakichś zasadach. I wydaje mi się, że te zasady jednak mimo wszystko gdzieś tutaj zostały nagięte.
Przez?
Przez osoby, które organizowały te spotkanie, ale również przez polityków, którzy wykorzystują to do swoich własnych politycznych celów.
Panie radny, ja tu jeszcze się zatrzymam przy tym punkcie, ponieważ ten strajk, zupełnie bezprecedensowe wydarzenie w historii chyba nawet polskiej oświaty, trwał 2 dni, tak? Wie pan, no, kiedy jest jakiś huragan, kiedy pan premier na przykład w telewizji był, nie wiem, u ofiar huraganów, powodzi, przecież to nie zawsze musi być spotkanie. Wiem, że było spotkanie, ja tylko widzę, że można było po prostu podejść pod tą szkołę. Niekoniecznie musi być to spotkanie, przecież no, nie chcę tu bronić żadnej opcji politycznej, natomiast jest tak, że wie pan, no, sytuacja kryzysowa, tak? Państwo jesteście radnymi koalicji, mamy zamknięte ponad 100 osób, no i teraz pan mówi, że te zaproszenie było za późno wysłane. Ja nie wiem, bo ja go nie wysyłałem. Natomiast wie pan, no tak myślę, że dobrze by było, żeby ci mieszkańcy mieli kontakt, wie pan, gdybyście wy się pojawili i wie pan, można było przyjść nawet do 23, bo tam rodzice, media, sympatycy stali właściwie pod tą szkołą do 23 czy na 24, przecież emisje były telewizyjne. Dlaczego was nie było? Dlatego, że zaproszenie?
Ale ja powtarzam, znaczy przede wszystkim nie za bardzo rozumiem, kto i kogo zamknął, czy przebywali bez własnej woli, bo nie bardzo rozumiem tutaj całości kontekstu. Natomiast ja mówię, no ja nie uciekam nigdy od żadnego spotkania. W Elektroniku byłem w zeszłym roku, 16 grudnia bodajże było spotkanie, także nie uciekam od spotkań ze społecznością szkolną, z rodzicami.
Mhm.
Zresztą wielokrotnie żeśmy rozmawiali nawet podczas Komisji Edukacji i na pewno jeszcze do tych uchwał ostatecznych na pewno będziemy jeszcze podejmowali inicjatywy spotkań. Natomiast no, to się musi opierać na jakichś zasadach. Ja nie zgadzam się o tym, że o godzinie 23 można podejść sobie do szkoły i wykorzystać legitymację radnego czy legitymację poselską do tego, żeby wejść do danego budynku, bo w moim przekonaniu mandat radnego nie jest mandatem nieograniczonym, nie upoważnia mnie do tego, żeby robić wszystko, co mi się podoba, ale mandat radnego również musi obejmować granice prawa.
Mhm. Znaczy wie pan, bo tak jak mówię, że sytuacja była zupełnie nadzwyczajna, prawda? I ludzie, którzy tam pozostawali w tej szkole, z pewnością byli w dosyć dużym stresie, bo ja czegoś takiego osobiście nie widziałem jeszcze. Panie radny, rozumiem, że przyczyną likwidacji czy reorganizacji szkół są oszczędności, tak?
Ja myślę, że to byłoby zbyt duże uproszczenie, gdyby się powiedziało, że przyczyną reorganizacji są tylko pieniądze czy też oszczędności.
Mhm.
W moim przekonaniu reorganizacja to przede wszystkim racja.